Witamy Państwa bardzo serdecznie na podsumowaniu działań na rzecz osób z niepełnosprawnościami na Dolnym Śląsku w 2019 roku.
To już siódma edycja projektu, który jest przykładem współdziałania organizacji pozarządowej z samorządem województwa dolnośląskiego.
To dobra okazja do tego, żebyśmy opowiedzieli Państwu o tym, jak my z perspektywy samorządu województwa widzieliśmy ten rok.
Był dla nas bardzo bogaty i intensywny, jeśli chodzi o współpracę z organizacjami pozarządowymi.
Dolny Śląsk ma niezwykle mądrych, młodych i zaangażowanych ludzi, dzięki których rozumiem, że będzie w dalszym ciągu prężnie się rozwijał.
Bardzo nam się dobrze współpracuje. Dziękuję za taką życzliwość, otwartość.
Bardzo długo współpracujemy z Urzędem Marszałkowskim. Tej współpracy nawet trudno wyliczyć. Widzę bardzo, jak ona się rozwija i nabiera nowych twarzy.
W tym, co robimy, szukamy po prostu tego, co nas łączy. Emocje sportowe są wspólne, niezależnie od tego, kto jakimi sprawnościami dysponuje.
Nasi zawodnicy zdobyli 4 tytuły Mistrzostw Świata, więc jesteśmy bardzo, bardzo wdzięczni, dumni.
Chciałam podziękować za to, że nas łączycie.
Zetknięcie z niepełnosprawnością uczy prawdy o nas samych i właśnie tę prawdę staraliśmy się odkrywać wraz z uczestnikami projektu Razem w pełni sprawni.
To ta część, na którą co roku chyba najbardziej czekamy, czyli zaczynamy galę filmową!
Nagrodę otrzymuje Antonina Siwek. Zapraszamy. Zapraszamy panią Antoninę Siwek.
Pani Antonina po prostu nie wyjdzie, dopóki nie usłyszy braw. No to jest oczywiste.
Dziękuję, ja się tego nie spodziewałam.
Wow, <laughs> nie spodziewaliśmy się tego.
Jesteśmy bardzo zaskoczeni, naprawdę.
<laughs> Jesteśmy też zaskoczeni.
Nie spodziewałyśmy się tego. <laughs> Dziękujemy panu Rafałowi.
Dziękujemy panu Rafałowi za nasze, można powiedzieć, internetowe korepetycje.
Chcielibyśmy podziękować panu Rafałowi.
Dziękujemy bardzo panu Rafałowi. I chcecie coś powiedzieć? Jesteśmy naprawdę ultra tak, no. Zaskoczeni.
Chciałbym przekazać mikrofon koledze.
A ja panu.
No, więc bardzo dziękujemy za nominację, znaczy...
Za wygraną już.
Wygraną, no, Dziękujemy bardzo.
tak.
Gratulujemy bardzo serdecznie jeszcze raz wszystkim, którzy wzięli udział w tym projekcie. No i tak jak zaprosił pan Rafał, któremu chciałem bardzo serdecznie podziękować.
A ja panu Markowi, dziękuję panie Marku.
I nie spodziewałem się tego.